Yo, siemanko, z tej strony Roksu. Witajcie w moim pierwszym odcinku na serwerze Coxcraft. Dzisiaj będziemy grać na Bedwars. Mm. Solo. To. To jest to? Tak, to. Mm. Czasami nie będę mówił, bo nie umiem nagrywać. Jak już mówiłem, to jest mój pierwszy odcinek. No i chcę dać promo temu. Strefa Demonka ma siedemdziesiąt subskrypcji. No ja mam jedną, bo on mi dał, bo on mi pole, no on mi, on mi kazał zrobić promo i dał mi jedną subskrypcję. Więc mi się trochę opylało. Bo jedna subskrypcja to zawsze coś. Dobra, tu lecimy. Jestem jakiś dobry w Minecraft, więc mogę się <laughs> rage'ować, jak już jest po opisie. Jestem ok w Minecraft. Dobra, nie. Bo mnie YouTube zbanuje. Um, no, też dam promo temu. Jakąś y, e, podłoga, N X S P podłoga. On, on też nagrywa to samo co ja, czyli Minecrafta. Tylko że gra na innych wersjach, na przykład jak jeden szesnaście, nawet nie wiem, po co on na nich gra. Przecież to jest najgorsza wersja na Bedwarsy, ale jak lubię, to nieważne. Um, jeszcze powiedzieć. Jak chcecie zasubskrybować, subskrypcja jest oczywiście za darmo, nie musicie nic płacić, tylko jak zostawicie mi subskrypcję, to pięćdziesiąt, jak będę miał pięćdziesiąt subskrypcji, chyba trzy, to dostanę złotówkę od O B S a. Co wy na to? Okej. Wszystkich, których chcę podjąć, tych nie ma. Um, tak. Um, <clears throat> no nie wiem, co powiedzieć.
Em, tego, co on tu powiedział, to tego nie zdradzę. Jak będzie dziesięć koła, to oczywiście pokażę kam-, y, twarz. Okej, skrzynia ma laga. Y, właśnie em, też jak Kaczucha F N też nagrywa, miał nagrywać ze mną survival, ale jak chciał nagrywać, to mu internet miał słaby, to, ym, to mu wyrzucało po prostu Minecrafta i nie nagrywał, i nie nagraliśmy tego, bo, bo później ja musiałam gdzieś iść i tak się złożyło, że nie ma. Hm. Dam też w Wojteku, tak, e, on też, on nagrywa Fortnite, Minecraft i polecam go, bo nawet sam go oglądam. E, to jest mój kolega ze szkoły. Tak jak Kaczucha i N X S P poznaliśmy się w szkole. I nie tak jak ekipa to ra, ekipa rapy w internecie, tylko przyjaźń pięć lat. Ja z moim kolegą Wojteksem i Wojteku e, znamy się od przedszkola. A, oczy pieką, wiesz? E, e, Jak widzę tę diamentową zbroję. Mm, znamy się już od przedszkola. No oprócz Colin... Mm, ja nie mogę, ja to powiedziałam. Dobra, nieważne, spipuję to. Jak mi się uda w ogóle. Mm, ja tego imienia nie mogę podać. Ale karma zawsze wraca. Y, mojego kolegi imię nie zostało zdradzone właśnie przez tego N X S P. Y, dlatego, że przez przypadek sobie powiedział. Ja też sobie przez przypadek powiedział. Shit.
E, dobra, napiszmy mu G G. E, lecimy z kolejną rundką. E, na razie nie będę, na Q and A będę na piętnaście ka, będę opowiadał coś o sobie. No i tyle. Wojan jakiś pewnie strzela tak jak Wojan. A dobra, nie będę wysyłał. Mm. No i tyle. Chyba. A jeszcze, e, mówiłem już to. To jak chcecie, to zostawcie łapkę w górę. I zasubskrybujcie ten kanał, jak oczywiście chcecie. Później, z-, jak wam się nie spodoba, możecie odsubskrybować. No w sumie też jestem Fortnite'owcem, bo czasami gra. A właśnie napiszcie w komentarzu, co będzie chcieli. Robloxa czy Fortnite'a. O co? Co to za hity były? Dobra. Ale mam aima. A, no tak. Za mało miejsca mam. Na strefę oczywiście. Mam małe biurko do uczenia się na polskim. Mm. A oczywiście te komentarze, jak będzie ich tysiąc, to przeczytam. Jak nie będzie ich aż tak dużo, to oczywiście przeczytam. Um, no tak, już to mówiłem. No i zagram sobie takie jeszcze trzy rundki, będę już kończył nagrywanie. I em, jutro właśnie możemy, może też nagram. Powiedziałam może. Mi się uda, bo nauka. Nie będę tak codziennie nagrywał.
Bo przecież też jest szkoła. Jak po moim niku już możecie zauważyć. Tak, chodzę do piątej klasy, ale nie powiem pełnej daty urodzenia. A oczywiście tą twarz pokażę na streamie. Kabel mi się zaraz skończy. Mm. Może tam się uda dolecieć. A, uda się, bo próbowałam już kiedyś. Jak mi już? Ty różowy jest? Ty gdzie on jest? Czy tam dolecę? Tak, dolecę. Tak. Mm. Dobra. Też to takie trzy rundki i koniec. Mm. No bo żeby ten film trochę za niedługo trwał jak N X S P. Ty on tu był? Nie zwracajcie na to uwagi, na te śmiechy. E, jest on, są u mnie goście, ale nie zwracajcie. E, tam się nic nie dzieje.
Dobra, tylko ja na niego jestem. Gdzie on jest? Gdzie on może być? Gdzie on może być? Pewnie na środku kampi lub w swojej bazie. Lub u mnie. Ja sobie pójdę na środek. Dobra, pyk. Gdzie on może być? Dobra. Czekajcie, ja sobie zaświecę światło. Dobra.
Czemu ci się światło zapaliło?
Bo Dolecę. Nie, nie dolecę. Najgorzej, sześć emeraldów. No to lecimy tam do niego, on jest u siebie. Pyk, ile derki. Tutaj chowamy. Pójdziemy sobie. Może mi się uda. O, G G. To jeszcze taka jedna rundka. E, to będzie idealnie. Jakby co, to na razie nie umiem montować i może, i nie będą filmy, nie będą montowane, więc kiedyś może mi się uda zmontować, ale to na pewno nie dzisiaj. To jeszcze, to jeszcze tata musi mnie poduczyć. Bo coś tam umiałem, ale sobie zapomniałem. Jak będę grał z widzami na streamach, to nie, nie, nie ma się teamowania na mnie i fokusowania. To jest film taki pierwszy i opisowy, co będzie się działo na live'ach i czy będę montował, czy nie. F- Czasami nie będę montować, a czasami... Co, co on robi? Niektórzy ludzie na tym Coxcrafcie, jak widzą mój nick, to wychodzą po prostu. Jak on nie dostał knoka? Gościu, to ci nic nie da. Ale gość ma lagi. Ty, gość ma totalne ściny.
Hubert, zaraz skończy się, wiesz o tym. Dziesiąta, zaraz się synu, zaraz synu kończymy.
E, to... Mm, e, miałam mówić, że tak, ten odcinek jest pierwszy i taki rozpoznawalny z tych, że co będzie się działo. Ech. Mm. Dobra. To gramy. Czasami będą montować. Aha, super. I tutaj będzie cięcie, bo tata mi wszedł do pokoju i takie inne. Jak ja dostałam takiego knoka? Po co?
Nie żyję. Wiedziałam. Dobra, to chyba by było na tyle. Um, w niedzielę może też wleci filmik. I to by było na tyle. Cześć.